Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Droga do E sto. Dzisiaj mamy chyba jeden z najbardziej znanych czołgów, czyli Tiger jeden, no może oprócz T myślnik trzydzieści cztery, który jest bardziej znany ze względu na rudego sto dwa. Teraz o czołgu, a więc nie jest on aż tak dobry jak w prawdziwym życiu, gdzie rozwalał wszystko inne, no wiadomo w ramach balansu, jednak nie jest to najgorszy czołg, ma pancerz, na którym nie można polegać, ale czasami coś tam odbije, no i przyjemne celne działo z dobrą penetracją. W tej bitwie postanowiłem typowo pojechać na miejscówkę dla czołgów ciężkich.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Wirkungstreffer. Kette wurde getroffen, sie kann jeden Moment reißen. Kette wurde getroffen. Sie kann jeden Moment reißen. Der ging voll durch ihre Panzerung.
Tu takie zwykłe wymiany i próby odbijania. Nie wspomniałem, to jest typowo, jak zawsze bitwa z największymi obrażeniami, jednak według mnie nie jest najlepsza i nie odegrałem tu w bitwie aż tak ważnej roli. Druga bitwa jest trochę ciekawsza i uwaga, jest to wyciąg jeden na cztery lub trzy, jak dobrze pamiętam.
Wirkungstreffer. Wirkungstreffer. Der ging voll durch ihre Panzerung. Die haben uns eine Kette abgeschossen. Wir stecken fest. Wirkungstreffer.
Fahr los! Eine unserer Ketten ist zerstört. Wir sitzen fest. Weiter geht's.
Tu bardzo ładnie się układało, ja mogłem strzelać, a przeciwnik mnie nie przebijał albo wchodził w złe wymiany.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Tu mój błąd, za bardzo się bałem, jak już tam nie było wiele przeciwników i przez to straciłem wiele obrażeń. Próbowałem strzelać na ślepo, a tam już nikogo nie było, dodatkowo miałem wystarczająco życia, żeby przeżyć ich strzały.
Feuererlaubnis erteilt. Der ging voll durch ihre Panzerung. Wo sind sie hin? Motor wurde beschädigt, er zieht nicht mehr. Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet.
I teraz musiałem uważać, bo ten ten Z cztery N to w miarę ogarnięty gracz i jak tu bym się na niego wychylił za mocno, to zginę.
Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
To był dziwny ruch, zostanie do końca tajemnicą.
Tu mnie oszukał z tym, że się chowa i miałem trochę farta, że przeżyłem.
Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
To tyle w tej bitwie, na ostatnią artylerię nie zdążyłem, bo była na K zero. Oczywiście zwycięstwo i zdobyłem jakieś tam medale jak stalowa ściana, co dziwne, bo nie spełniłem wymagań, jeszcze Spartanin na odbicie pocisku, który mógł mnie zabić i duży kaliber za największe uszkodzenia w bitwie. No i zwykłe gówno medale, które nikogo nie obchodzą. Oczywiście pierwszy na liście drużyna o dziwo zrobiła bardzo mało, a bitwa była bardzo dynamiczna i łatwa. Teraz druga bitwa z wyciągiem, czyli wygraniem samemu na parę graczy, no to taki mini wyciąg, ale wyciąg to wyciąg. Początek tej bitwy zbyt ekscytujący nie będzie, dopiero końcówka. Większość bitwy starałem się trzymać tą pozycję, ona jest całkiem mocna, bo całą stronę ciężkich czołgów trzymamy w pozycji na wieżę, a w tym czołgu jest to jeden z atutów. Tu na śpiącą królewnę się zdenerwowałem.
Wirkungstreffer. Der ging voll durch ihre Panzerung.
I tu ta pozycja przestaje lśnić jak takie, no nie powiem co podjeżdżają w tamtą pozycję, nie wiem co trzeba mieć w głowie, żeby tam jechać. Jest to wielki minus dla drużyny i niego, bo on tam zginie na sto procent, bo jest atakowany z trzech stron, czyli D jeden, C trzy, D trzy, to taka sama jak przed chwilą było u nas, czyli oni się wychylili, a ja w nich strzelałem, nie mogli nic robić. Ja już tam nie mogę strzelać, bo przeciwnicy już się tak bardzo nie wychylą. Pominąłem dwie minuty, bo kompletnie nic się nie wydarzyło oprócz powolnego wykrwawianiu się tych z przodu.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Der ging voll durch ihre Panzerung. Erwischt.
Teraz zauważam drugą flankę i postanawiam się nią trochę zaopiekować i wykorzystać mojego tam samotnego sojusznika, póki żyje, a wiadomo, że zginie.
Besten Dank. Zrozumiałem.
V K z poprzedniego odcinka rozwalona. To było fartowne bez celowania i on się praktycznie schował. Teraz postanawiam uciekać, bo wiem, że czołg lekki mnie wykryć może bez problemu i rozwalić wraz z tamtym niszczycielem.
Vorstoß einstellen!
Wołam sojusznika, żeby się cofnął, ale on wolał samotnie zginąć niestety. Na F dwa oczywiście przegrali dwóch na jednego, do tego czołg tamten był na jeden strzał. Jako że został tylko jeden czołg w bitwie, czyli ja nie licząc artylerii, która w tym momencie bitwy nic już nie zrobi.
Kette wurde getroffen. Sie kann jeden Moment reißen. Wirkungstreffer. Wir haben sie.
Jakoś na szczęście ten Karo zniszczył jednego, to naprawdę mogło wygrać tę bitwę, a teraz pozostaje sam na trzy czołgi, wszystkie na jeden strzał.
Niestety jeśli bym poczekał sekundę dłużej, może i bym go wykończył, a tak to jeszcze większa szansa na przegraną.
Eine unserer Ketten ist zerstört. Wir sitzen fest. Weiter geht's. Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
To ważny był strzał, też taki niepewny. Tu esencja tej gry, otóż czołg lekki, który jest szybki, ma dobre maskowanie i dobrze wykrywa, może bez problemu przebijać od przodu wielkiego muła, wystarczy, że załaduje pociski premium.
Winkelspiegel zerstört. Erwischt.
Na szczęście go trafiłem, a ledwo.
Sichtgeräte wieder einsatzbereit. Wir sehen wieder mehr.
Teraz to poszukiwanie artylerii, która jest w miarę mobilna i ma szansę jeden na milion, żeby mnie rozwalić, mogłaby uciekać do końca bitwy i by był remis. Na szczęście ujawnia swoją lokalizację, zaczynając przejmować moją bazę. Ja bez problemu zdążę, bo to mała mapa. Można też zauważyć, jak specjalnie ominąłem jej bazę, żeby nie miała pojęcia, skąd mogę nadchodzić. Czasu jest dużo do końca bazy, dwadzieścia sekund, więc wystarczy zatrzymać się i przymierzyć, a do końca bitwy czterdzieści sekund to jeszcze większy zapas. Nie spodziewała się mnie z tej strony, więc moja taktyka się powiodła i też polosowało mi uszkodzenia na jeden strzał.
To wyniki: jakieś wysadzenie, odznaka specjalna za zniszczenie dwóch artylerii w bitwie, specjalista za sześć zniszczeń i obrońca za obronę bazy z dużym przejęciem. Ten też miał dobrą bitwę, ale nie miał farta na szczęście. To więc na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się spodobało. Pamiętajcie o komentarzach z liczbą czterdzieści jeden, no i do usłyszenia w kolejnym niedługo.